Panie i panowie, czy mogę przedstawić August, uczeń czarnoksiężnika. Panie kaprymistrzu, jak Państwo widzą, pracuje bez środków pomocniczych, jedynie dwiema rękami i dziesięcioma palcami. To, co Państwu pokazuję, to zwykły cylinder. Oryginalny angielski cylinder bez podwójnego denka. Nie ma tajemnych drzwi ani zapadni. Włożę go na głowę mojego Augusta i wyczaruję z niego żywego gołębia. Szanowni Państwo, przypuszczacie, że magik już go tam włożył? O nie, mylicie się. Proszę, pusty, wszędzie pusto. Oto jeszcze jeden dowód, sztylet. Niech się Państwo nie boją, widząc w mojej dłoni rewolwer. Już mój August nie ma ptaka. Co za świństwo policja? Panie dyrektorze, skończyły mi się jaja. Mógłby mi pan jakieś wyczarować? Z największą przyjemnością. Pozwolę sobie wyczarować kilka jajek z nosa mojego Augusta. Pozbieraj myśli, Auguste. W końcu kiedyś byłeś profesorem, szanowni Państwo. Zapewne przypuszczacie, że mój August już ma jajka pod cylindrem. Wielce się mylicie. Jeszcze jeden gołąbek. Niech zniesie jajko. Już się robi. Służę państwu. Raz. Dwa. Trzy. Jajko. A gdzie kukuryku? Prawdziwe kurze jajko. Więcej jajek. Jeśli nie zapiejesz, to cię zatłukę. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Jajko. Prawdziwe korze jajko. Proszę. Piej. Zrób kukuryku. Zabiję cię, jeśli nie zapijesz. Kukuryku. Co ci jest? Ja nic nie zrobiłam. Czego ode mnie chcesz?